Maciej Kon, Sporty Walki, jest ze mną Dariusz Lew Kaźmierczuk. Co dzisiaj nie zagrało?
Co nie zagrało? No trudno powiedzieć, no tam zrobiłem jeden błąd e, przy tym wejściu e, do obalenia. E, Marcin dobrze skontrował, a później już nie pamiętam, co się stało.
Kompletnie cię odcięło, czy po prostu emocje, czy jak?
E, no odcięło mnie troszkę i coś e, jak e, upadałem, nie, nie, nie pamiętam jak, jak to było, jak upadałem, rękę miałem w górze i Marcin całym ciałem po prostu wpadł mi na tą rękę i już to poczułem taki ból i po prostu już ciężko było cokolwiek zrobić, także...
No właśnie, tak świetnie wyglądałeś na przygotowaniach, to był chyba twój najlepszy obóz przygotowawczy.
Tak, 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 tak. Oczywiście to był najlepszy mój obóz przygotowawczy, także czułem się świetnie, bardzo dobrze, do walki wyszłem zmotywowany, także no trudno, to jest sport, ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać. Gratuluję Marcinowi, okazał się dzisiaj lepszy, także gratulacje.
Czyli ten cały trash talk, który w końcu zacząłeś używać na konferencjach, to była tylko gra po prostu, żeby trochę podbudować to napięcie, czy to było jakby właśnie, że fame, czy właśnie to prawdziwy Dariusz Lew, który trochę się zmienił od pierwszej konferencji?
Oczywiście to jest wszystko dla show, wiadomo, e, trzeba przed walką podkręcić troszeczkę, zainteresowania wzbudzić. Oczywiście to mi też, e, to też jakby dało mi więcej energii. E, wiadomo, ja też nie jestem młody, także trzeba było się podbudować, to mi pomogło, także ja się z tego cieszę i niczego nie żałuję.
Ale jeszcze zobaczymy cię w oktagonie.
A oczywiście, jeżeli tylko będzie taka okazja i tutaj włodarze Fame M M A będą chcieli jeszcze ze mnie skorzystać, także ja jestem do dyspozycji.
Przychodzisz teraz na stałe do pana Mirka Oknińskiego, czy wracasz do Londynu trenować, czy jak to teraz wygląda?
E, wydaje mi się, że tak, e, trener był zadowolony, chociaż wiadomo, porażka jest porażką, no zobaczymy, no jeszcze będziemy rozmawiać, wydaje mi się, że wszystko jest okej.
Jeszcze pokażę, że Lew jest groźny.
Oczywiście, że pokażę, ja się nie poddaję, także jakby nie było, no tutaj była bardzo duża różnica wagi i chyba mało by się kto odważył, e, że tak powiem, wyjść do walki z Marcinem, no chyba, że wiadomo, e, są to e, różni zawodnicy, którzy się tam dużo, dużo mówią, dużo tam wiadomo się wypowiadają, no ale jeśli chodzi o walkę, no to wiadomo, to, to jest waga ciężka, ja też zdecydowałem się na to i wiadomo, ja jestem, że tak powiem, zawodnikiem kategorii półśredniej, także
No właśnie, bo na ważeniu było, ile dobrze pamiętam, osiemdziesiąt siedem?
osiemdziesiąt siedem i pół chyba.
Czyli czy w następnej walce wolałbyś się zmierzyć właśnie z kimś, nie wiem, osiem cztery, siedem siedem, czy, czy zostajesz na właśnie ciężkich facetów?
No, oczywiście wolałbym już raczej bicie z, w mojej wadze, nie ma się co oszukiwać, to waga ciężka to nie jest moja waga, także no to, to ciężko się bije. Jeszcze się, że tak powiem, trzeba zmotywować na takiego człowieka, który waży o wiele więcej, także no Jakoś, e, powiem tak, no mi się jakoś to udało, ja, ja byłem bardzo dobrze przygotowany do tej walki, byłem pewny zwycięstwa, no ale trudno, no nie udało się.
Taki jest sport, dzięki wielkie, był ze mną Darek Lew.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich, dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierali, e, nie poddaję się i tak jak mówię, jeszcze, jeszcze pokażę swoje kły, także dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
Jeszcze Lew będzie groźny, dzięki.